Słuchajcie, jest... Nie, nie ma nawet godziny siódmej, jest szósta czterdzieści osiem. Także muszę trochę też się obudzić, a jeszcze kawy nie piłam, także zaczynamy. Idziemy z tym koksem. Um, podkład Bell Illumi, tak? Illumi. Ja mam numer zero dwa beige i on jest dla mnie za jasny ciut, ale mi to nie przeszkadza. I będę robiła tak, jak robię to standardowo, czyli po prostu nakładam wszystko palcem. Nie mam czasu na wklepywanie, na bawienie się z gąbką. Czyli tak, jak mi się chce, to jak Wam pokazałam ten vlog, to robię. Ale że trochę już tutaj siedzę, bo musiałam ustawić tutaj to wszystko, porobić, a mam dosłownie piętnaście minut, bo zaraz morda mi przyleci. No to jadę po prostu paluchem, nie? I tyle. Żebym tylko wiedziała, co ja zrobię. Jak ktoś ma czas, jak ktoś lubi, pewnie gąbka jest o wiele, wiele lepsza. Ale słuchajcie, um, tak też jest ok moim zdaniem. To ma być makijaż szybki, w takim, gdzie mamy się czuć yy, dobrze, swobodnie. I ja wiem, że to nie jest ym, YouTube'owo, instagramowo, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Widzicie, on jest dla mnie ciut za jasny, ale to nic. To jest to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. Mm, miałam położoną, e, położoną na siebie, czy mam położoną na, na swoją twarz pielęgnację, czyli krem, serum, krem i pod oczy coś tam wynalazłam na dzień. No dobra, okej. Biorę mokrą chusteczkę mojej córy. Teraz, gdzie tu jest tu? Korektor, nic się nie zmieniło z y, Affinitone Maybelline. I malujemy. I tak samo, czyli paluszek, ale to to już trzeba, to już wiecie, nie? To już trzeba. Do góry tu i tu mam <laughs> lusterko, także musicie mi wybaczyć, że ja tak patrzę, bo patrzę. Tak. I w tym momencie biorę po prostu gąbkę. Mokrą gąbkę.
I w tym momencie tylko wklepuję, no bo no, nie umiem inaczej. Także tak to trzeba, o, tu mi się coś, o, tak to trzeba właśnie robić. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Matka, ja naprawdę chyba potrzebuję kawy. Taka noc była też dla mnie, nie wiem, nie mogłam spać, budziłam się. Nie wiem, czy się czymś stresuję. Teraz w ogóle boję się włączać wiadomości, bo to nie wiadomo, co zaraz się okaże, czego tu nie usłyszymy. Także strach w ogóle wyjść na dwór. Chociaż wczoraj byłyśmy na podwórku u nas. Podkład, podkład, puder pod oczy z Hean. Byłyśmy na dworze z młodą i powiem Wam, że dosyć długo, bo prawie godzinę. Jak, jak wyszłyśmy, to już nie mogłyśmy wyjść z powrotem, ale to byłyśmy dwa albo trzy razy, nie? To młoda chciała iść na dwór, chciała się przejść, w ogóle przejść po wiosce, ale u nas jest tak właśnie, że jak się wychodzi na dwór, no to się rozmawia też z innymi ludźmi. No i co, w takiej odległości miałam z kimś gadać? No nie, dziecko. Po prostu przejdziemy się, pobawimy się trochę z kotkami. Jej zabawa z kotkami to tak wygląda, że te koty za ogon ciągnie. No, sadystka. Teraz wzięłam y, puder z Lovely, ten sam, nic się nie zmieniło. Ale już jest dosłownie na wykończeniu. Tak? Mhm. Dobra. I teraz, dlaczego, dlaczego mówiłam, że mi to nie przeszkadza? Ponieważ ja tym samym pędzlem biorę sobie um, paletę od Kitulca, tom, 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 jak ona się nazywa, zaraz Wam powiem, Base, tak, tą, tą bazową, base, base. I biorę ten puder, puder, w cudzysłowie puder, ponieważ on zmienia kolor podkładu. To jest wykończenie satynowe, ale normalne wykończenie satynowe powoduje, że nie zmienia Wam koloru podkładu, a on zmienia. I ja po prostu go biorę tym samym puchatym, dużym pędzlem i jadę po całej, po całej twarzy. I dlatego mówię, że mi nie przeszkadza to, bo on zmieni wam podkład. Jak są jakieś wielkie wyjścia, to ja y, na całą twarz go nie używam, ponieważ no, y, w tym momencie mam odpowiednio dobrany podkład, tak? Jak zrobię tym pudrem satynowym, no to ona zmieni mój kolor, nie? A to nie o to chodzi. A tu mi się podoba, jestem taka, wiecie, um, zdrowsza, wyrazista. O, w ten sposób. Teraz jedyny etap to jest ta nowa paleta z Golden Rose do konturowania, co wam już pokazywałam, już widzieliście. Biorę ten bronzer troszeczkę i tylko delikatnie. To są tylko takie dosłowne muśnięcia, bo ja się przybrązowię znowu tą paletą od Kitulca. I to jest dosłownie tylko, wiecie. I teraz tak samo. Tą samą stroną odwracam i też delikatnie z tym różem trzeba uważać, bo ten róż to, uu, znaczy jak ktoś lubi mocno, no to on jest naprawdę mocny. Dla mnie jest po prostu mocny, nie? Tylko ja tylko delikatnie. O. I już. I po prostu już teraz biorę znowu ten mój, nie tu, gdzie, gdzie tu jesteś, tu jesteś. Moja, moja bazo. Znowu biorę tą paletę. Mieszam te dwa rozświetlacze i nakładam tutaj właśnie um, kolistymi ruchami, gdzie jest bronzer, gdzie jest róż, w ten sposób. Ok. I ja to lubię po prostu, wiecie, ja lubię, jak się świeci, nie? Tak samo robię tu i tu. I już, dla mnie już jest koniec. Dalej biorę tym takim delikatniejszym, ja się śmieję, wachlarzykiem. Nie wiem, czy... Ok, biorę tym delikatniejszym wachlarzykiem i mieszam. To są już takie typowe rozświetlacze. Te dwa, ten szampan i tą brzoskwinię. I, i tu. Jedziemy tu. I rozświetlamy sobie jeszcze troszeczkę nosek. Łuk Kupidyna. Bo dobrze mówię. Dobra. I dosłownie czystym jajeczkiem, pędzelkiem biorę sobie ten biały rozświetlacz, ale no mówię wam, dosłownie troszeczkę tylko. I trochę wyżej niż są te rozświetlacze. I tu, i tu. Już koniec. Dziękuję. Tyle jeżeli chodzi o um, <laughs> konturowanie moje szybkie. Kredka z Wibo.
Nie wiem, jak to się czyta, także nie chcę się kompromitować. Wybaczcie. Słuchajcie, chcę jeszcze dla Was nagrać jeden filmik um, związany bardziej z, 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 z YouTube'em. Nie wiem, jak to nazwać. I jeszcze jeden filmik związany z dietą. Ale muszę się zastanowić, bo ten filmik związany z dietą to takie trochę będzie moje, hmm, jakby to powiedzieć, mm, nie, nie założenie, że po prostu coś obiecam. Dlatego muszę się nad tym grubo bardzo zastanowić, czy ja chcę to mówić tutaj, czy też nie. Maluję sobie brwi delikatnie. U mnie to naprawdę, ja, ja jakoś nie zaznaczam mocno tych brwi, nie wiem, może powinnam, ale to jest tylko delikatne jakby takie muśnięcia. I to jest praktycznie, że już zrobione. I słuchajcie, oczy jak robię, to dla mnie są tylko i wyłącznie rzęsy. Ponieważ, no mówię Wam, nie mam czasu malować się cieniami, chyba że faktycznie wstaję wcześniej, a młoda się nie obudzi, ale to, to w ogóle nie ma opcji. Nie wiem, czy ona ma jakiś czujnik, czy co, ale jak tylko chcę, zalotka, ale jak tylko chcę wstać wcześniej od niej, ona się budzi. Dosłownie nie ma szans. dziesięć piętnaście minut i ja nie wiem, czy ona czuje, czy co, a ona już mama i mnie woła, no to... A przecież jest tata, tak? Leży obok. Nie. No nie i koniec. No to, to jest też bez sensu, bo wtedy ona się obudzi, no i, i co? <laughs> Koniec pracy, nie? No. Dzisiaj jeszcze w ogóle planuję taki obiad. No w ogóle od kilku dni tak bardziej jem um, wegę, wegetariańską. Nie wiem, tak jakoś coś mnie wzięło po prostu. E, odżywka z Eveline. No wiecie, która ciągle ją używam. Najlepsza według mnie to jest ta właśnie złoto-czarna. Ta biało-zielona jakoś tak do mnie nie przemawia, nie wiem czemu. Ale po prostu tak jakoś rzęsy. Powiem wam tak. Jakby mnie ktoś zapytał, z czego nie mogę wyjść bez rzęs. Jakby, pewnie, że wychodzę, pewnie, że straszę ludzi. Jak muszę jechać na zakupy, czy gdzieś wyjść, czy coś takiego, no to pewnie... Nie rób mi tak. No to pewnie, że wyjdę, no bez przesady, tak? Jak idę do nas mm, do sklepu yy, po bułki, czy cokolwiek, no to Wiecie, to nie jest tak, że ja od razu wstaję i się maluję. Jest tak częściej po prostu, że tak właśnie robię często, że wstaję, ogarnę się i się maluję, ale czasami jest tak, że po prostu um, mała mnie już potrzebuje, no to malujemy się po prostu wtedy razem. A że mi się przypomni, że muszę iść do sklepu, no to po prostu idę, nie? Nieumalowana. No. Przynajmniej wiecie, w sklepie szybciej e, robię zakupy. <laughs> Każdy mnie w kolejce ten przypuszcza. No śmieję się, ale to nie jest tak, że <gasps> nie wyjdę nigdzie, bo nie ma make-upu. No nie no. O, widzę, że mój, moja odżywka się kończy. Bo tak maluję, jakby chciała, ale nie mogła. Mm. Zwłaszcza, o, już trochę lepiej. Muszę sobie zrobić peeling, mm, znaczy tą pastą z ziai, bo tu widzę na nosku, że jakieś mi się skórki niefajne robią. Y, mój ukochany tusz z Oriflame Wonderlash. Tak, musiałam sprawdzić, czy dobrze powiedziałam. Jak jest promocja, on w ogóle kosztuje normalnie coś chyba trzydzieści złotych, tak mi się wydaje. Jak jest promka, zdarza się, że kosztuje dziesięć piętnaście złotych, to biorę dwa. I jestem z powrotem. Musiałam to zmyć. Teraz to tak trochę może dłużej, to tak wygląda, że to długo trwa, bo ja gadam, ale normalnie to to nie, nie? To są już takie ruchy, że wiecie, pach, pach, pach i już. Mm. W ogóle zamówiłam sobie paletę cieni. Nie powiem wam jaką. Później wam pokażę. Ale nie mogę się po prostu doczekać, kiedy ona przyjdzie do mnie, żeby wam pokazać. I ja jeszcze tak sobie, o, przymykam oko i jakby tak jeszcze delikatnie unoszę, podnoszę, yy, dokręcam. Dobra. I drugie oko. Nie wiem czemu, ale wy lubicie, jak ja gadam do was. Mogę gadać. Ci, którzy mnie znają, doskonale o tym wiedzą, że ja uwielbiam gadać. Uwielbiam.
Dobra, dobra. Słuchajcie, jak macie czas, możecie sobie oko cieniami pięknie też pomalować. Bo to w ogóle już ekstra wygląda. A, już wiem, co jeszcze miałam wam powiedzieć, bo oczywiście zapominam o tym elemencie. Jak nie zapomnę, tak jak teraz, biorę, zaraz wam pokażę, ten szampański, ten najjaśniejszy, jakby nie ten biały, tylko ten, jak się nazywa? Nie powiem. Ten szampański kolor od Kitulca, ten pierwszy zaraz wam pokażę. I ja go daję w wewnętrzny, czyli tu kącik oka. Żeby to oko było takie, wiecie, wypoczęte, zdrowsze. Dobra. Dobra, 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 dobra. Zaraz wam pokażę. I to jest już nie, jeżeli chodzi o oko. Ten dosłownie tutaj, ale teraz już się nie chcę z tym bawić, bo to wiem, że sobie od razu popsuję rzęs, rzęsy. I biorę błyszczyk z L'Oreala sto dziesięć Cream. On się zaraz zje, doskonale o tym wiem, ale po prostu chcę mieć jakieś nawilżenie na ustach. Biorę ten albo ten z Eveline, z tą, ja mam chyba z chili albo z jadem, nie pamiętam. To ten biorę, ten mam właśnie na, na dole. Jak mi się w ciągu dnia przypomni, że chcę sobie pomalować. I już, już, już człowiek wygląda piękniej, prawda? Powiecie sami. I to tyle. Mm. Tak oto yy, wygląda mój... No, no powiem wam, że ostatnio jak mierzyłam czas, to chyba było dziesięć minut i ileś tam sekund. Także wydaje mi się, że całkiem, całkiem spoko. Także jak wam się podoba, to zapraszam do oglądania. Pa.